Siema, witam was na chacie u Tuncia, nazywam się Janusz Murawko i nauczę was dzisiaj nakładać papier na deskorolkę. Mamy tutaj deskę Zero. To jest moja obecna deska i całą rolkę papieru bilet z Ameryki, w ogóle taki kozacki, same Shimanochy w ogóle. Może on na początku jest trochę za ostry i zjeżdża buty, ale potem, tak myślę, z 800% to dłużej trzyma jak nic od tych zwykłych. Tutaj mamy całą roleczkę. Tak, z całej roleczki to powinny wam wyjść 23 deski. Jak będziecie ostrożnie ciąć, to 50 gdzieś tak. No, to teraz wycinamy kawałek. Nie za duży, nie za krótki. O. O, akurat na dwie nóżki. Dobra. Teraz przyklejamy. Teraz przyklejamy. O. Najlepiej to robić taśmą izolacyjną, bo trzyma tak nawet do 2 lat. O. Elegancko. Proszę, tak to wygląda. I żeby nie było żadnych, jak jakieś będą bąbelki, to tak o. Proszę poprzyciskać. Troszeczkę. Teraz te końcówki to trzeba. O. I teraz będziemy je wycinać. O. Także grip jest już założony. Jakby się zrobił wam tutaj jakiś pęcherzyk czy coś, to po prostu lekko przycisnę, tak o. No. Traki są już przykręcone, także można już iść jeździć. Ale wiecie co? Ta deska Zero miała być dla mnie. Ale postanowiliśmy, że to będzie konkurs, zrobimy konkurs i 183 osoby, które zalogują się, 188, czyli 183 osoba, która się zaloguje na naszym portalu, dostanie po prostu tą deskę, także proszę czatować na 189 osobę. Wiecie co, to miała być deska dla mnie, ale wpadliśmy na taki pomysł, że... Co tam kapie?
Wiecie co, ta deska miała być dla was, ale wpadliśmy na lepszy pomysł. Ty, to nie ta koszulka. Ty, ja w ogóle inny.